Cześć kochani. Nieraz rozmawiam sobie z ludźmi, czy są pewni zbawienia, czy są pewni tego, że jak umrą dzisiaj, to pójdą do nieba. I często słyszę odpowiedź, no tak, no przecież jestem dobrym człowiekiem. Przecież nie zrobiłem w życiu wcale aż tak dużo złego. No to na pewno pójdę do nieba. Na pewno Bóg przepuści mnie. No bo jakbym miał iść do piekła, no może nie chodzę za często do kościoła, no ale przecież jestem dobry. Takie odpowiedzi słyszę. Jeżeli ty dzisiaj myślisz, że pójdziesz do nieba dlatego, że masz jakieś uczynki, dlatego, że jesteś w miarę dobrym człowiekiem, według jakiejś swojej moralności, którą masz w głowie, według jakichś zasad, które wyznajesz i jesteś wedle tego dobry i myślisz, że tym zasłużysz sobie na to, żeby Bóg cię wpuścił, to tak nie będzie, bo Bóg nie jest starym dziadkiem, który siedzi na tronie, który będzie osądzał twoje uczynki, który weźmie dekalog i teraz będzie cię przepytywał. To zrobiłeś? Nie, okej, no to iksik. To zrobiłeś? Tak zrobiłem, dobra, to tik. Zapisuj yy, tam, nie wiem, do świętego Piotra powie, weź Piotr, zapisuj, ile on miał dobrych, ile złych, będziemy to zaraz ważyć, który jest ciężki, który jest lekki, czy go przepuścimy, a może pójdę, pójdziesz do czyśćca, ktoś się pomodli, wrzucą cię w magiczną pralkę, modlitwy to będą pieniążki i cię tam wypiorą. To tak w ogóle nie będzie wyglądać. Bo może cię zaskoczę, ale twoje uczynki w ogóle nie grają roli w zbawieniu. Twoje uczynki to możesz sobie wrzucić do wora, wór do jeziora, bo to nic nie znaczy, absolutnie nic. Nie zrobisz wrażenia na Bogu swoimi dobrymi uczynkami. Bóg stworzył tą ziemię. Bóg stworzył ludzi. Bóg ma wszystko. To jest wszechbyt. To nie jest tak, że On jest w specjalnym miejscu, że On jest w kościółku, że On jest w opłatku, że On jest w jakimś obrazku, w jakimś krzyżyku. Tam jest, tu go nie ma. Bóg jest wszędzie. To jest wszystko w ogóle Boga. Więc ty nie możesz nic Mu dać, bo On ma absolutnie wszystko. Dlatego nie możesz uczynkami zasłużyć na zbawienie. I zapytasz się teraz, okej, to po co mi dekalog? Dlaczego Bóg dał mi w ogóle przykazania? Przecież w Starym Testamencie czytam, widzę, że tam było coś za coś. Trzeba było być dobrym, trzeba było zabijać baranki, żeby była jakaś ofiara, tak? Dlaczego Bóg to zrobił? Dlatego, że ludzie nie chcieli rozmawiać z Bogiem. Ludzie przestraszyli się Boga. Powiedzieli do Mojżesza, idź tam na tą górę i powiedz nam, co On powiedział, czego On od nas chce, bo my się Go boimy i my nie za bardzo chcemy z Nim rozmawiać. My wolimy dostać jakieś prawo i my je wykonamy. My jesteśmy tacy super, my jesteśmy tacy silni i my to całe prawo wykonamy i będzie okej, ale my z Nim gadać nie chcemy, bo sramy w portki po prostu.
No to Bóg dał prawo, ale spróbuj je wypełnić. Nie ma człowieka oprócz Jezusa Chrystusa, który by wypełnił to prawo. A musiałbyś wypełnić całe, co do jednego. A to nie jest tylko ich dziesięć. Jest około sześćset w całej Biblii, jak sobie przeczytasz, ile jest tych zasad. Nie jesteś w stanie po prostu fizycznie wszystkich zadań wykonać tak jak należy, żeby nie zgrzeszyć. Nie jesteś w stanie nie zgrzeszyć chociaż raz w swoim życiu. A jak popełniłeś chociaż jeden grzech, to jesteś winny całemu prawu. Dlatego swoimi uczynkami nie zasłużysz na zbawienie. Bóg dał Jezusa Chrystusa tutaj na ziemię dwa tysiące lat temu. Sam Bóg przyszedł w ciele na tą ziemię i poniósł twoją karę za grzech, bo ty nie, nie jesteś w stanie samemu zapracować na zbawienie. Dlatego przyszedł Jezus. Wypełnił całe prawo. Wziął karę za twój grzech i zmartwychwstał trzeciego dnia w ciele, żebyś ty nie musiał się dzisiaj siłować, żebyś nie musiał się gimnastykować, żeby być w niebie. Bo zbawienie to jest dar od Boga, który możesz wziąć dzisiaj za darmo, bo ktoś już zapłacił. Bo Jezus zapłacił krwią, żebyś ty mógł po prostu wziąć to za darmo, przyjąć to swoim sercem, obojętnie jakim człowiekiem jesteś. Możesz myśleć, że masz ciężki grzech i że Bóg na pewno na ciebie nie spojrzy, ale to tak nie działa. Nie ma grzechu ciężkiego i lekkiego. Nie ma czegoś takiego, że ktoś nie może przyjść do Boga, bo jest za brudny. Bo Jezus wziął każdy grzech na krzyż, absolutnie każdy, obojętnie. Czy dokonałeś aborcji, zabiłeś człowieka, czy, nie wiem, potrąciłeś kogoś, czy zrobiłeś coś przypadkowo, celowo, okłamałeś mamę. Obojętnie jaki grzech. Tu nie ma wartościowania, że coś jest większe, coś jest mniejsze. Pytanie, czy ty pojednałeś się z Jezusem, bo to jest jedyna rzecz, jaką musisz zrobić. Pojednać się z Jezusem. Za swój grzech masz ponieść karę. Bo zgrzeszyłeś, zachowałeś się źle, masz ponieść karę. Ale ktoś tą karę wziął za ciebie. Dwa tysiące lat temu Jezus przyszedł i powiedział, że On bierze karę tych ludzi na krzyż. Jeżeli ty przyjmiesz to, zgodzisz się z tym, bo masz wolną wolę. Ale jeżeli ty zgodzisz się z tym, że On wziął twoją karę i zmartwychwstał trzeciego dnia w ciele, to możesz być absolutnie pewny zbawienia.
To ty wybierasz, czy idziesz do piekła, czy do nieba, a nie Bóg. Bóg już wszystko dał człowiekowi. Bóg dał ci Jezusa, który zmarł za twój grzech, zmartwychwstał dnia trzeciego w ciele i powiedział, że to ty masz wybór, czy chcesz iść do nieba, czy do piekła. Czy chcesz przyjąć Jezusa, czy nie chcesz Go przyjąć. I nie mówię tu teraz o należeniu do jakiejkolwiek organizacji religijnej, nie mówię tu teraz o jakichkolwiek sakramentach, specjalnych rzeczach, specjalnych rytuałach, tylko o twoje nastawienie serca do żywego Boga, do Jezusa Chrystusa, do Jego ofiary na krzyżu. Jak ona personalnie odnosi się do ciebie. Ja jeszcze trzy lata temu absolutnie nie wiedziałam, że mogę mieć pewność zbawienia, że mogę być pewna, że idę do nieba na podstawie ofiary Jezusa. Nie wiedziałam tego, ale za- powiedział mi to mój kolega i zaczęłam badać temat. Czy tak rzeczywiście jest? Zaczęłam czytać, szukać. I też możecie mnie sprawdzić, czy to, co mówię, jest prawdą, czy tak naprawdę jest napisane, że Jezus zmarł za grzech każdego człowieka i zmartwychwstał trzeciego dnia w ciele. Możecie też się teraz zastanawiać, dlaczego jest tyle zła na świecie, skoro ten Bóg jest, skoro ten Bóg jest dobry, dał zbawienie za darmo, to dlaczego na ziemi jest, są choroby, dlaczego na ziemi dzieją się złe rzeczy, są wypadki, ludzie się nienawidzą, dlaczego tak jest? Bo podczas tworzenia świata Bóg oddał ziemię ludziom w posiadanie. To tak jakby ktoś oddał ci dom. No to jak ci odda ktoś dom, to już się go tam nie wtrynia, nie? To już nie będzie próbował tym domem zarządzać, bo ci go oddał. Ten dom jest twój, to ty nim zarządzasz. I tak samo Bóg dał ziemię człowiekowi i powiedział: zarządzaj nią. Ty masz władzę. Dlatego Bóg nie działa suwerennie. To nie jest tak, że On sobie teraz pomiesza paluszkiem i, i coś się tu wydarzy, bo On dał ziemię ludziom, dlatego się nie wtrąca. Ale Bóg może działać przez ludzi, którzy są tutaj na ziemi. W każdym razie ludzie, którzy dostali tą ziemię od Boga, pierwsi ludzie, Adam i Ewa, jak czytamy, oddali autorytet diabłu. Chyba wielu z was zna tą historię, że tak Ewa wzięła jabłko z drzewa poznania i zła. I tym samym oddała autorytet diabłu. Dlatego tutaj na ziemi dzieją się takie rzeczy, ale to nie znaczy, że Boga nie ma, bo mogłeś się obrazić na Boga o jakieś rzeczy w swoim życiu. Dlaczego On nie działa? Dlaczego On nie odpowiada? A ja ci mówię, teraz jest ta odpowiedź, o którą prosiłeś. Tutaj stoję, jestem tą odpowiedzią. Szukałeś Boga, szukałeś prawdy i tu jest ta odpowiedź. Tu stoimy z tą odpowiedzią.
Jeżeli zastanawiałeś się kiedykolwiek, gdzie jest Bóg, to właśnie tutaj mówię Ci prawdę, że możesz być zbawiony na podstawie ofiary Jezusa. Że nie musisz zasługiwać, że możesz być dzisiaj wolny od jakiegokolwiek zniewolenia, że możesz być dzisiaj uzdrowiony od jakiejkolwiek choroby, bo Bóg działa przez ludzi tutaj na ziemi. Więc jeżeli jesteś chory, podejdź do mnie, położę na ciebie ręce, pomodlę się i będziesz zdrowy. Uzdrowię cię na mocy imienia Jezus, bo Bóg jest dobry. I Jezus zmarł na krzyżu za chorobę każdego człowieka tutaj na ziemi, za każde zniewolenie. Więc jeżeli cokolwiek ci doskwiera, podejdź, pomodlę się o ciebie, zostaniesz uzdrowiony, zostaniesz uwolniony, bo działam w autorytecie Jezusa Chrystusa. Amen.